Ja słyszałem snajperkę.
A, prawie, gościu.
Ej, gdzie jest gość?
Ale...
Tam jakiś.
Kurwa, mi się nawet nie wczytuje, chłopie. No dobra.
Nie, tamten nic.
A, jest 411 metrów. Piękny strzał. Normalnie w locie, kurwa. W locie, gościu, załatwiony 411 metrów.
Ty, piznął go w locie, no. <laughs> Nie.
Kurwa, myślę, że następny. Przeź, żołnierz.
Czym ty grasz HDR-ką?
A teraz się lagi zaczęły, już mnie pewnie pozgłaszali, kurwa.
<laughs>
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 O, ja następny.
Dobra.
No jak ty gościa w locie ściągasz, kuź.
No, 400 metrów.
<laughs>
Kuźwa. Ha.
To normalnie report poszedł i nic.
Ale duży.
Ale odpalony na pewno. Coś tam.
Ty! Ale nie zaliczyło mi tego killa.
O. Ej, go nie zabiłeś.
Jak to?
Ej, gość, gość, gość przed nami, Nedzio.
No jak?
Tu.
Loadout z tyłu.
No jak go kurwa nie zabiłem?
Ghost.
Jak go chłopie nie zabiłem?
Na dole biją, nie?
Leci.
Tu?
On leci.
Nie wiem. Tam z lewej bili, no,
Ty, ja nie wiem, o co chodziło, stary.
Ja mam te UAV dalej w ogóle. Chcesz opuszczać?
ale ktoś kogoś położył.
Puszczaj, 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 bo ja tu położyłem typa.
Właśnie.
Tam pójść.
Tam, kurde, sam jesteś. O shit, bo z tyłu mamy loadout w ogóle. Gdzieś się też biją.
Właśnie.
Patrz, jaka muka, ty. Ale bez sens. Tyle.
Ty, ja muszę zobaczyć to na powtórce, stary, bo...
Oj.
411 metrów mi pokazał, że gościa zabiłem, no. W locie, kurwa.
No. No.
I widziałem, jak on spadał w dół, a nie zaliczyło killa.
Są goście tam. Ej, dobra, Alan.
Okej.
Balony są. Nie.
No słabo mi to zdejmować.
Turniej mamy na fragi, czy co? Każdy biega swoim. <laughs>
<laughs> Kurwa, robię rzut ekranu w powietrzu, ryj.
Kur...
Panowie, wygracie? Nie bierzemy udział, kurwa. Dobra.
Ja nie wiem. Każdy biega swoje.
No ja biegam za killami tutaj, nie? Bo chłopaki na spadochronach latają. Tam jest następny.
Alan cheaty włączył.
O.
Nie zalicza fragów, kuźwa.
Ja to
Nie zaliczyło ci? Jak to? To jest niemożliwe, przecież ty go w powietrzu trzepnąłeś, nie?
No nie zaliczyło, no nie wiem, chłopie. Ale to może był ten...
Dobra, ej, panowie.
Masz killa? Nie, nie masz.
W tym domku
A ja mam tego.
Nie mam.
są goście. Dobra, jadę tam.
Trita mam na dwa.
Nie ma killa, ty. Ale numer, no przecież gościa w powietrzu pyknął, nie?
Nie wiem, chłopie.
Może jakimś fartem zdążył się zrewajwować, nie? Jak spadał na dół. <laughs>
Co? No co ty?
Dobrze.
Nie no, nie no, ja sobie robię, nie no, musiał gdzieś spaść, wiesz.
O, strzelają, ała,
O, dobra,
Nie rozbił.
ała.
mam. Panowie, mam kłopoty, bez gadania.
Trzy trity.
Kurwa, wygracie tu?
A ja mam
Co wy tam robicie na tych skałach?
trzy trity.
To on gdzieś tam na dole jest, ty. O.
O, są koło mnie.
Ej, z tyłu gdzieś mierzył gościu.
Tu.
Tego mam.
Jo?
Dobra, ja się kewuję. Idzie po mnie chyba.
Kurwa, jeden tu u góry na strzała. Jednego zabiłem.
Nawet nie widzę, panowie.
Aj! Kurde, tu jest.
No gdzie oni są?
Tu nalatałem i piłem, nie?
Macie kur... Wredne.
Dobrze, dobrze, Alan, dobrze.
Alan! Ty morderco, ty!
Lubię to.
Jedziesz, kur...
<laughs>
No. Ja!
Teraz to będzie na pewno reporta miał.
Chłopie atakuj. No, teraz to już jest po mnie, kur.
Panowie, gdzieś tu strzelają, ale...
Widzę, że ktoś ma gułag.
Ja mam.
Nie widzę go.
No ty, kurwa!
Dobra, żyję, żyję.
No, miałem.
Kurwa, żyję.
Jakim cudem?
Które to typy?
No po kolanach mi, kurwa! Weź.
Dobra, ej, cicho, ej, moment.
Sopy mi, kurwa, zajebał, no.
Ha!
Próbuję przetrwać.
Alan, ty masz gdzieś tu ludzi czy coś?
No gdzieś są, opie walili gdzieś tu, nie wiem.
Pomógłbym ci, ale nikogo nie widzę, nie?
O, Nedio tam się wyżywa znowu na klawiaturze.
Jaka ta gra komputerowa jest głupia.
<laughs>
Ta gra komputerowa jest
Jest, zlatuje, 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 zlatuje. Tam jest.
O kurwa.
Ale...
Leci, leci. Les, tu jest. Coś tam robią.
Dla niej no.
Wszyscy robią.
O.
Jest okno, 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 okno.
O, ej.
Ale bije mocno.
Lewy.
Nie mam kewów, kurwa.
Kurwa, nie mam się za co schować, nie? Dobra, wystrzelaj się, gościu.
Gdzie on jest tam? Tu jest.
No dalej jest tam.
Ajajajaj.
Cel!
Następny jakiś tam wariat jest. Na górze jest. Tu gdzieś.
To na pewno wróg.
Ale czy tego kilo mi nie zaliczyło, no to chłopie.
Alan.
No to trzeba gdzieś zadzwonić, no.
Tak, kurwa, 997, może go zamkną. Dawaj hajs. Daj mi hajs, Alan.
Trzymaj.
Tak, lecę, lecę.
Prawy.
Jeszcze helka jakaś dziwkarska, no.
Ale
Dawaj go, kurwa, tego też możesz. Patrz, stanie w miejscu stoi. Prawie.
Dobra, wygięte na chuj. No co on powariował jakiś?
Wodna jawra. Zobacz.
Ależ jak ja bardzo wam dziękuję.
Luźno, luźno.
Tam kurde ciebie bronię. Nie, już się ten. Ach, już za późno.
potrzebuję naprawdę ciszy, nie? Tu u mnie są takie skrzynki.
A kup się zrzut.
Tam jest gość. Za co?
Cześć Alan, ma coś fajnego?
Kewów nie mam.
Kurwa.
Ja mam już spoko, spoko.
Dobra, bo idą, idą.
Dobra, ja tu doję.
Gazy.
O kurwa, serio? Tu gdzieś mam gościa jeszcze? Ja pierdolę, Alan. Chodź tu.
No idę, bo się wyrwał tak jak... Ej, tu jest pełno kewików, tutaj.
No ale no co?
Bierzcie ten pancerz.
Co mam kurwa, do tego strzelać? Do helki?
Gaz, gaz idzie, panowie.
Te?
Pa.
O kurwa, ale wpadłem w dziurę. O fuck, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, ale zjebałem, to zjebałem, to zjebałem.
Ktoś się dusi.
Ja!
Wejdzie.
Kto się dusi? Aha, o kurde.
<laughs>
Puszka sobie wziął. <laughs> Gazy.
Nedzio, wyjdziesz z tego czy nie?
<laughs> Pozbierasz się?
Pokaż się.
Nie wiem, nie, chyba nie.
Patrz, patrz, patrz! Nie dał
Ja!
Mama kuźwa.
rady.
Nie, leć, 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 leć. Szkoda życia na mnie.
Hajs miał.
Miał, 200. Czy ma jeszcze, żyje, ty.
Ty, a co on? Co ona tak zasuwa? Ty!
To jakaś dziwna.
Kurwa, ja tu nie wejdę. Nie żadnych kurwa.
Ej, jest dupa. Bo ona szybko leci.
Kurwa, jeszcze kurwa.
No. No zapierdziela, panie. Jak szalona.
Muszę nagrać tego klipa, bo zwariuję zaraz. Dobra, jeszcze.
Zlikwidować cel zlecenia.
Przeanalizujemy tego klipa. Czemu nie zaliczyło, kurwa, killa?
Biję się tam.
Kurwa, serio? Nie, kurwa, nie wiem, że nie zdążę wyjść z tej pierdolonej strefy, bo się jeszcze.
Zaraz poleci shot na YouTube. O kurde, mam gości.
O kurde, kolega tam dostaje.
Kurwa.
O, Alan, ty też.
Kurwa mać! Ja go nawet nie widziałem. Ja pierdolę, mam gotowo się.
Nie no, od każdej strony tutaj są.
Ja nie miałem życia po prostu.
O, ale mędy.
Ale lipa, lipa, lipa.
To jest znowu kanapka, ty. O ja.
Lina to dobry sposób, żeby pomścić. Kamień też się nada.
O. Pułak.
Gotowi do boju. Teraz twoja kolej. Szykuj się. Wasz sojusznik przegrał.
Ja pierdolę, nawet nie zdążysz uniku zrobić, serio?
Wraca do walki. Zwycięstwo zależy od ciebie.
Leży ci, kurwa.
Dokończ.